Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj, że tak powiem, pewna aktualizacja. Może ja teraz przejmę, że tak powiem, obiektyw, kamerę i pokażę, co tu mamy. Tak, poidełka z futerkowego, karmidełka z futerkowego, trzy rynienki i trzy poidełka, litrówki. Teraz tak, tu mamy samiczkę, tak zwana, to jest Phoebe, nie sprzedała się. <clears throat> Tu mamy Śnieżkę, karmione zielonką, tak jak widzicie, z dostępem do zboża i wody. Dalej, co tu mamy? Dalej tak, mamy srokacza, u niego wszystko ok jest, samiczka kotna. Tutaj mamy srokacza niebieskiego. Dalej WJS u góry, na dole były. Tu nie pokazujemy, bo tu jest samiczka kotna, gniazdko sobie zrobiła. Tu mamy baksio. <clears throat> Taka szybka aktualizacja, szybkie oprowadzenie. Srokacz. Ja w ogóle powiem wam, że te poidełka są mega spoko. Mamy wodę. Od góry zapinane. Są bodajże smoczkowe, nie wiem, czy dobrze mówię. O, naciskamy, woda leje, to sobie jest na gumę, więc spoko. Właśnie, czym są karmione? Karmione są mieszanką zboża. Tu mamy obecnie samo, nie, przepraszam, nie, że to tylko <clears throat> jęczmień. Tu mamy samczyka WJS-a. Podrosło mu się. <clears throat> Teraz tak, Baksiu. Baksiu tak samo. Bez zmian, że tak to powiem. <laughs> Samiczki nie pokazujemy, tak jak mówiłem, na kiedyś indziej, za tydzień, może dwa, coś takiego, albo później. Wydaje mi się, dzisiaj okociła, dzisiaj jest 2 październik. Około godziny 11 się okociła. Teraz tak, srokaczka moja niebieska. I tu mamy srokaczkę tak samo czarną. Pani, że tak powiem, dzisiaj będę sprzątał, bo kurczę troszkę ostatnio lało, no i jakoś tak się stało, że troszkę właśnie lało, lało i nie posprzątałem i pasuje teraz im posprzątać, <clears throat> żeby czyściutko miały. Mamy samiczkę WJS-a. No cześć maluchu, cześć. Bardzo, bardzo fajnie podrosła. Podrosły obydwoje, najbardziej to widać na samcu. Taka, że tak powiem, aktualizacja, początek trochę na szybko oprowadzenia. <clears throat> I jedyne, co wam mogę pokazać, to to, że tam na końcu jest gniazdo, ale klateczki nie otwieramy. To jest, że tak powiem, taki specjał. <clears throat> Film postaram się, żeby był króciutki. Max, no 5 max, no tam 8 minut. I tak, Śnieżka miała puste krycie. <clears throat> Baksiu, że tak powiem, nie pokrył. Mija trójbarwna była kryta Baksiem tak tylko jeden raz. <clears throat> Kontrolnie nie była nawet. Ta pani tu, ten delikwent był kryty 5 razy. Znaczy jednego dnia. Termin ma 28 dni na październik 5. Tym panem pani była kryta. Samczykiem czarnym. Olbrzymem. OSC. <clears throat> Czemu są rozdzielone? Zapyta ktoś. Rozdzielone są temu, że jak były tu na dolnej klacie, to one mi samiec po samicy, na odwrót, samica po samcu zaczęła skakać i samiec też po prostu zabierał się za skakaniem po niej, więc no kurczę, za młode troszkę są, więc nie bardzo. Na chwilę obecną postaram się wam dostarczyć trochę więcej kontentu związanego z nią. Nie będzie sprawdzania gniazda. Jedno mam ale, to jest pierwiastka, samica pierwiastka. Bardzo fajne gniazdo zrobiła. Więc no. Więc spoko, fajnie. Wysokie przede wszystkim młode nie wyjdą, więc też spoko. I w sumie cieszy mnie to, że tak przeszedł ten jej pierwszy wykot. Pokryta samcem gepardem. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zastanawiam się dalej, co zrobić z tą panią. Ta pani zostaje u mnie w hodowli, ale zastanawiam się, co zrobić z tym panem. Czy go sprzedać, czy zostawić, czy wymienić. Bo jak nie, to wymienię tą samiczkę geparda z tą samicą. Tą samiczkę wymienię. Albo na japońskiego, albo na geparda. Ją najprawdopodobniej pozbędę się, żeby było miejsce na młode. I teraz tak, w planach jest tak, poszerzenie WJS-ów w hodowli i srokaczów. Reksy zostają po prostu stale podstawowe dwie, samice i samiec. No czekamy tu na klatę, co będzie. To jest jedna rzecz. Także tak, szybki filmik. Po miesiącu przerwy, 3 tygodnie jakoś tak. Dziękuję za obejrzenie. Dużo się pozmieniało. W ostatnim filmie nie wiem, czy to już było, czy nie. Tu był Baksiu bodajże. Tu były WJS-y, tu był srokacz. Srokacz, srokacz. No to WJS-y z tej klaty powędrowały do góry. Samiec, samiczka. Srokacz został, ta samica z góry, co była OSC, przeszła na dół. Samczyk stąd powędrował tu.
No i Baksiu stąd, dokładnie stąd, gdzie Śnieżka powędrował tu. Więc na sam koniec praktycznie. Zobaczymy, jak świeża mamuśka sobie poradzi z młodymi teraz. No nic, tylko trzymać kciuki, żeby dała radę. No i co, na wiosnę ta z pani, ta pani, ta pani, ta pani i ta pani. Czyli mamy 4-5 samiczek. I nie zastanawiam się, bo albo wymienię tego samczyka, albo dokupię. I będę miał dwa samczyki OSC, jednego OSN. Nie wiem, co z Rexami zrobię. Czy wymienię, czy zostawię. I parkę niespokrewnioną z WJS-ów. Tak samo. Więc zobaczymy, jak to będzie. Na tym chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subika, także trzymajcie się, cześć.